W wieku osiemdziesięciu dwóch lat nauczyłem się wiele o życiu, ale jest jedna decyzja, którą głęboko żałuję. Przeniesienie się do domu opieki. W tamtym czasie wydawało się to właściwym wyborem. Moja rodzina to popierała, obiecując, że będę mieć wszelką opiekę i komfort, jakiego potrzebuję. Uwierzyłem im. Ale gdy tam dotarłem, zrozumiałem, że rzeczywistość jest zupełnie inna, niż sobie wyobrażałem. Wiem, że wielu z was może zastanawiać się nad tą opcją, czy to dla siebie, czy dla bliskiej osoby. Może czujecie, że to najbezpieczniejsza decyzja, a może ktoś wam powiedział, że ułatwi to życie. Ale zanim podejmiecie ten krok, chcę podzielić się sześcioma rzeczami, które chciałbym, aby ktoś mi powiedział przed przeprowadzką, ponieważ prawda jest taka, że życie w domu opieki nie polega tylko na wygodzie, zmienia wszystko. A kiedy już tam wejdziesz, wyjście nie jest tak proste, jak myślisz. Zostań ze mną do końca, ponieważ niektóre z tych lekcji mogą cię zaskoczyć. Jeśli znasz kogoś, kto rozważa przeprowadzkę do domu opieki, ten film może być dokładnie tym, czego potrzebują, zanim podejmą decyzję, która zmieni ich życie. Zaczynajmy. Żal pierwszy. Utrata niepodległości. Największym szokiem po przeniesieniu się do domu opieki nie były małe pokoje, ustalone godziny posiłków czy nawet nieznane twarze. Było to uświadomienie sobie, że straciłem kontrolę nad własnym życiem. Zanim się tam przeniosłem, miałem swoje rutyny. Decydowałem, kiedy wstać, kiedy jeść i jak spędzać dzień. Mogłem iść na spacer, kiedy chciałem, gotować własne posiłki albo po prostu siedzieć cicho w moim ulubionym fotelu z książką. Jednak w domu opieki szybko zrozumiałem, że mój czas nie jest już moim czasem. Wszystko było dostosowane do harmonogramu, który nie należał do mnie. Śniadanie serwowano o ustalonej porze, nawet jeśli nie byłem głodny. Zgaszenie świateł następowało o określonej godzinie, niezależnie od tego, czy byłem gotowy. Chciałeś wyjść na spacer? Mogłeś potrzebować pozwolenia i prawdopodobnie musiałbyś poczekać, aż ktoś będzie mógł ci pomóc. Proste decyzje, takie jak to, co jeść lub co nosić, zaczęły być postrzegane jako przywileje zamiast podstawowych wyborów. Pamiętam swój pierwszy tydzień tam, budząc się w łóżku, które nie wydawało się moje. Usiadłem, rozciągnąłem się i sięgnąłem po książkę, którą czytałem w domu. Ale kiedy rozejrzałem się po pokoju, dotarło do mnie, to nie jest mój dom. Moje książki, mój ulubiony fotel, małe wygody, które przez lata gromadziłem, zniknęły.
Zamiast tego były sterylne ściany, łóżko, którego nie wybrałem i uczucie, którego nie mogłem się pozbyć. Nie byłem już odpowiedzialny za swoje własne życie. Najtrudniejszą częścią? Uświadamianie sobie, że kiedy raz zrezygnujesz z niepodległości, odzyskanie jej jest prawie niemożliwe. Dostosowujesz się, bo musisz. Przestajesz się sprzeciwiać, kiedy mówią, co masz na obiad. Przestajesz pytać, czy możesz iść na spacer, kiedy chcesz. Uczysz się dostosowywać do ich systemu, ale w procesie zaczynasz tracić siebie. Jeśli rozważasz dom opieki, zapytaj siebie, czy jesteś gotowy zrezygnować z małych wolności, które nadają życiu sens? Ponieważ gdy raz znikną, będziesz ich brakować bardziej niż kiedykolwiek myślałeś. Żal drugi. Uczucie zapomnienia. Jedną z najtrudniejszych prawd o przeniesieniu się do domu opieki jest uświadomienie sobie, że świat na zewnątrz wciąż się kręci bez ciebie. Kiedy przyjechałem, moja rodzina zapewniła mnie, że będą odwiedzać mnie często. Uwierzyłem im i na początku rzeczywiście to robili. Moja córka przychodziła raz w tygodniu, a wnukowie odwiedzali w weekendy i przez chwilę wydawało się, że wciąż mam połączenie z moim dawnym życiem. Jednak z upływem miesięcy wizyty stawały się coraz rzadsze. Moja córka zaczęła dzwonić, zamiast przychodzić. Moi wnukowie stali się zajęci szkołą i pracą. Święta były najtrudniejsze. Wszyscy obiecali, że przyjdą, ale jakoś plany zawsze zmieniały się w ostatniej chwili i nagle znalazłem się sam w wspólnym salonie, obserwując innych mieszkańców wpatrujących się w drzwi, mających nadzieję, że dzisiaj stanie się to, o czym wszyscy zapomnieli. Nie to, że moja rodzina przestała mnie kochać, życie po prostu stanęło na przeszkodzie. Kiedy nie jesteś obecny codziennie, łatwo jest ludziom założyć, że wszystko w porządku, że się przystosowujesz, że nie potrzebujesz takiej uwagi. Ale prawda jest taka, że im dłużej jesteś w domu opieki, tym łatwiej jest ludziom zapomnieć, jak bardzo ich nadal potrzebujesz. Pamiętam pewnego wieczoru, siedząc w swoim pokoju, trzymając telefon i zastanawiając się, czy zadzwonić do mojego syna. Nie chciałem być obciążeniem. Nie chciałem przypominać mu, że tu czekam na wizytę, która może nigdy nie nadejść. Więc odłożyłem telefon i wtedy dotarło do mnie. Takie jest teraz moje życie. Obserwowanie przemijających dni, mając nadzieję, że ktoś przypomni sobie, aby mnie uwzględnić. Jeśli myślisz o przeniesieniu się do domu opieki, zapytaj siebie, czy jesteś przygotowany na samotność? Ponieważ niezależnie od tego, jak bardzo twoja rodzina cię kocha, kiedy jesteś poza zasięgiem wzroku, łatwo jest stać się osobą, o której zapomniano.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, proszę skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. A teraz przejdźmy dalej. Żal trzeci. Utrata poczucia celu. Kiedy przeprowadziłem się do domu opieki, myślałem, że po prostu zmieniam miejsce zamieszkania. Nie zdawałem sobie sprawy, że zmieniam także powód, dla którego żyję. W domu miałem obowiązki, rutyny, hobby oraz powód, by wstać rano. Nawet drobne sprawy, podlewanie roślin, robienie sobie kawy, sprzątanie przestrzeni dawały mi poczucie celu. Jednak w domu opieki te codzienne rytuały zniknęły. Posiłki były dla mnie przygotowywane. Sprzątanie wykonywał ktoś inny, a rośliny nie były już moje do dbania. Na początku mówiłem sobie, że w końcu mogę się zrelaksować. Zero obowiązków, tylko odpoczynek. Ale po kilku tygodniach uświadomiłem sobie, że czegoś mi brakuje. Dni były długie, rozciągnięte z niczym do robienia oprócz czekania. Widziałem to także u innych mieszkańców. Ludzie, którzy kiedyś byli pełni energii, teraz spędzali dni na siedzeniu, gapieniu się, czekaniu, aż czas minie. Był mężczyzna o imieniu George, osiemdziesiąt cztery lata, który przez całe życie był stolarzem. W domu zawsze coś naprawiał, budował małe projekty w swoim garażu. Ale tutaj nie było narzędzi, projektów. Nic, co mógłby stworzyć. Obserwowałem, jak powoli się wycofuje. Jego ręce, niegdyś silne i sprawne, teraz bezczynnie spoczywały na kolanach. Czuję się bezużyteczny, powiedział mi pewnego dnia i dokładnie wiedziałem, co ma na myśli. Kiedy nie masz już czegoś, o co możesz dbać, lub czegoś, do czego możesz dążyć, życie zaczyna tracić sens. Umysł zwalnia, ciało podąża za nim, a wkrótce czujesz się jak tylko kolejny mieszkaniec w miejscu, gdzie czas płynie, ale nic naprawdę się nie zmienia. Jeśli rozważasz dom opieki, zapytaj siebie, co nadaje twojemu życiu sens, ponieważ gdy już się przeprowadzisz, znalezienie celu nie jest tak proste, jak wypełnienie czasu. Chodzi o walkę o utrzymanie rzeczy, które sprawiają, że czujesz się żywy. Żal czwarty. Szybszy spadek zdrowia niż się spodziewano. Zanim przeniosłem się do domu opieki, dobrze sobie radziłem jak na swój wiek. Nie biegałem w maratonach, ale umiałem jeszcze o siebie zadbać, chodzić na spacery i gotować własne posiłki. Miałem moją małą rutynę, która trzymała mnie w ruchu. Zakupy, rozciąganie się rano, nawet tylko chodzenie po domu, by utrzymać nogi w kondycji.
Jednak kiedy się tam przeniosłem, wszystko się zmieniło. Na początku wydawało się, że po prostu odpoczywam. Posiłki były mi dostarczane, a ja nie musiałem stać w kuchni, żeby gotować. Jeśli czegoś potrzebowałem, mogłem po prostu wcisnąć przycisk, a ktoś przyjdzie mi pomóc. Ale nie zdawałem sobie sprawy, że im mniej robiłem samodzielnie, tym słabszy się stawałem. Przestałem się tak dużo ruszać, a wkrótce moje nogi zaczęły być sztywniejsze. Siedziałem więcej niż kiedyś i zanim się zorientowałem, wstawanie z krzesła zaczęło być trudnością. Mięśnie, z którymi przez lata utrzymywałem formę, znikały szybciej niż się spodziewałem. To nie tylko ja. Widziałem to również u innych. Ludzie, którzy wcześniej spacerowali o własnych siłach, nagle polegali na wózkach inwalidzkich. Ludzie, którzy kiedyś byli samodzielni, teraz potrzebowali pomocy w rzeczach, z którymi wcześniej nie mieli problemów. Im więcej pomocy dostawaliśmy, tym bardziej wydawało się, że jej potrzebujemy. Pamiętam moją sąsiadkę Alice, osiemdziesięciodziestoletnią kobietę, która była pełna życia, kiedy przybyła. Często chodziła na spacery po obiekcie, twierdząc, że nie zamierza spowalniać tylko z powodu wieku. Ale po kilku miesiącach zauważyłem, że już tak dużo nie spaceruje. Potem zaczęła używać chodzika, a potem wózka inwalidzkiego. Pewnego dnia spojrzała na mnie i powiedziała: Nie wiem, kiedy to się stało, ale czuję, że w ciągu kilku miesięcy postarzałam się o dziesięć lat. I dokładnie tak było. Kiedy przestajesz używać swojego ciała, zaczynasz je tracić. W domu opieki, gdzie wszystko jest zaprojektowane dla wygody, łatwo zapomnieć, że ruch to nie tylko sprawa wygody, to kwestia przetrwania. Gdybym wiedział, jak szybko stracę swoją siłę, walczyłbym mocniej, aby pozostać w ruchu, być aktywnym, popychać się jeszcze bardziej, nawet jeśli nie chciałem. Jeśli rozważasz dom opieki, zapytaj siebie, czy będziesz miał motywację, aby utrzymać swoje ciało w dobrej formie, kiedy wszystko jest zorganizowane, aby ułatwić życie? Ponieważ gdy raz zwolnisz, nie jest tak łatwo wrócić do dawnej formy. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, proszę skomentuj tatę numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. A teraz przejdźmy dalej. Żal piąty.
Utrata prywatności i godności. Jedną z rzeczy, których nie w pełni wziąłem pod uwagę przed przeniesieniem się do domu opieki, było to, jak bardzo stracę prywatność. W domu miałem swoją przestrzeń. Mogłem zamknąć drzwi do sypialni, usiąść w ciszy, jeśli chciałem, i robić wszystko po swojemu. Ale w domu opieki prywatność to luksus, którego nie zawsze możesz zachować. Od momentu przybycia czułem się, jakbym był non-stop obserwowany. Personel wchodził i wychodził, były ustalone kontrole pokoju oraz wspólne przestrzenie, w których rzadko jesteś sam. Nawet proste czynności, takie jak ubieranie się czy korzystanie z łazienki, często wymagały czyjejś pomocy. Wiem, że po prostu wykonywali swoją pracę, ale trudno jest przyjąć pomoc w sprawach, które robiłeś samodzielnie przez całe życie. Pamiętam mój pierwszy tydzień, zmagając się z myślą, że muszę prosić o pozwolenie, aby robić rzeczy, które kiedyś robiłem bez namysłu. Chciałem wziąć prysznic? Może musiałbym czekać, aż ktoś będzie dostępny, aby mi pomóc. Potrzebowałem pójść do łazienki? Czasem naciśnięcie guzika oznaczało czekanie dłużej, niż bym chciał. Nawet wybór posiłków był ograniczony. Jeśli nie podobało ci się to, co było w menu danego dnia, to niestety. A potem był problem z współlokatorami. Nie każdy ma pokój prywatny. Dzielenie przestrzeni z kimś, kogo nie wybrałeś, może być frustrujące. Miałem szczęście, mając miłego współlokatora, ale słyszałem historie o innych, którzy mieli mniej szczęścia. Niektórzy mieli współlokatorów głośnych, nieczystych lub z problemami poznawczymi, które uniemożliwiały spanie. I niezależnie od tego, jak bardzo starasz się, aby twój pokój przypominał dom, nigdy nie będzie on naprawdę twój. Godność to trudna rzecz do stracenia. Nie zrozumiałem, jak wiele z niej będę musiał się wyrzec, zanim już tam byłem. Kiedy ludzie pukają, ale nie zawsze czekają na odpowiedź przed wejściem. Kiedy rozmawia się z tobą jak z pacjentem, a nie jak z człowiekiem. Kiedy twoje codzienne rutyny są dyktowane przez harmonogram, którego nie stworzyłeś. To zmienia twoje poczucie siebie. Zaczynasz czuć się mniej jak ty, a bardziej jak tylko kolejna nazwa na liście. Jeśli rozważasz dom opieki, zapytaj siebie, czy jesteś gotowy zrezygnować z prywatności i kontroli, które miałeś przez całe życie? Ponieważ kiedy raz to stracisz, trudno to odzyskać. Żal szósty.
Uświadomienie sobie, że wyjście jest trudniejsze niż myślisz. Gdy po raz pierwszy przeniosłem się do domu opieki, mówiłem sobie, że to tymczasowe. Myślałem, że dam temu szansę, zobaczę, jak to wygląda, a jeśli mi się nie spodoba, zawsze mogę wrócić. Ale nie zdawałem sobie sprawy, jak trudne będzie wyjście, gdy już tam będę. Na początku wydawało się to proste. Jeśli mi się nie spodoba, po prostu wrócę do domu. Ale dom nie był już tym samym miejscem. Mój dom stał pusty, a utrzymanie go na odległość stało się trudne. Moje dzieci już zaczęły wprowadzać zmiany, sprzedając rzeczy, które myślały, że nie będą mi potrzebne, a nawet rozważając wynajem miejsca. Kiedy podniosłem temat powrotu, zawahały się. Czy jesteś pewny, że możesz sobie poradzić samodzielnie? Czy nie byłoby bezpieczniej pozostać? Tylko chcemy dla ciebie jak najlepiej. A potem była kwestia upadku zdrowia. Po miesiącach życia w miejscu, gdzie nie musiałem gotować, sprzątać ani nawet daleko chodzić, nie byłem już tak silny jak kiedyś. Moja niepodległość zaczęła się wymykać, co czyniło ideę powrotu do domu trudniejszą niż mogłem sobie wyobrazić. Nie byłem już pewny swoich umiejętności samodzielnego życia, a ten strach mnie unieruchomił. Spotkałem innych, którzy mieli podobne doświadczenia. Myśleli, że spróbują domu opieki przez chwilę, tylko żeby uświadomić sobie, że wyjście nie jest takie proste, jak myśleli. Im dłużej zostajesz, tym trudniej jest przystosować się do życia na zewnątrz. Niektórzy nawet stracili tę opcję całkowicie. Gdy ich domy zostały sprzedane lub oszczędności wyczerpane przez koszty opieki, nie było już powrotu. To jest ta część, której nikt ci nie mówi. Przeprowadzka wydaje się decyzją, którą możesz cofnąć, ale dla większości ludzi nie jest to takie proste. Dom opieki staje się powoli całym twoim światem, a zanim się zorientujesz, życie na zewnątrz, które znałeś, zaczyna wydawać się odległym wspomnieniem. Jeśli rozważasz dom opieki, zapytaj siebie, czy jesteś przygotowany na możliwość, że po wejściu do środka wyjście może być trudniejsze niż niż myślisz? Ponieważ gdy już się osiedlisz, bariery do opuszczenia, czy to finansowe, fizyczne, czy emocjonalne, mogą być trudniejsze do pokonania niż się spodziewasz. Jeśli nadal oglądasz ten film i uznajesz te spostrzeżenia za cenne, proszę skomentuj nasz numer sześć poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. Podsumowanie.
Patrząc wstecz, nie żałuję, że się starzeję, ale żałuję, że uwierzyłem, że dom opieki był moją jedyną opcją. Wszedłem z oczekiwaniami komfortu, bezpieczeństwa i lepszej jakości życia. To, co znalazłem zamiast tego, to świat, który powoli odbierał mi moją niezależność, prywatność, cel, a nawet moje poczucie siebie. Czy to znaczy, że domy opieki są całkowicie złe? Niekoniecznie. Niektórzy ludzie naprawdę potrzebują poziomu opieki, jaki oferują. Ale zanim podejmiesz tę decyzję, dokładnie pomyśl o tym, co tracisz. Ponieważ gdy już się przeniesiesz, życie nigdy nie będzie takie samo. Gdybym mógł to powtórzyć, walczyłbym mocniej, aby pozostać w swoim własnym domu, zbadałbym więcej sposobów na uzyskanie pomocy bez rezygnacji z mojej wolności i upewniłbym się, że naprawdę muszę tam być, zanim podejmę tak trwałą decyzję. A jeśli stoisz przed tą decyzją, mam nadzieję, że poświęcisz czas, aby zapytać siebie, czy to naprawdę to, co jest dla mnie najlepsze? Czy to tylko to, co wydaje się teraz najłatwiejsze? Ponieważ życie, które masz dzisiaj, twoje rutyny, twoja niezależność, twoje wybory, jest warte trzymania się jak najdłużej. Dziękuję, że dołączyłeś do nas dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od ciebie, zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dziś się nauczyłeś i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich wyrazić. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, subskrybuj i podziel się tym. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. Dziękujemy za oglądanie i czekamy na Ciebie w następnym filmie.